Rowery to środek transportu, z którego bardzo chętnie korzystamy. Jeździmy dla przyjemności, poprawy kondycji, do pracy czy po zakupy i choć z roku na rok przybywa entuzjastów jazdy na rowerze, to przepisy ruchu drogowego dla rowerzystów są dosyć skomplikowane. Mało kto bez wahania potrafi odpowiedzieć na pytanie, czy można jeździć rowerem po chodnikach, w jaki sposób rowerzysta powinien się zachowywać na przejściu dla pieszych lub czy dozwolone jest korzystanie z drogi publicznej w sytuacji, gdy obok biegnie ścieżka rowerowa. Dlatego to właśnie o zasadach bezpieczeństwa jazdy na rowerze będziemy mówić w drugim odcinku programu realizowanego wspólnie z Małopolskim Ośrodkiem Ruchu Drogowego w Nowym Sączu. Niestety według policyjnych statystyk wzrasta liczba wypadków z udziałem rowerzystów.
Może jak na ironię, rowerzyści bardzo często nie dostosowują prędkości do warunków, w jakich się poruszają po drogach. Często te zdarzenia nawet poza drogami, czyli na jakichś trasach górskich, dochodzi do tych zdarzeń właśnie z przyczyny niedostosowania tej prędkości i umiejętności prowadzenia roweru w takich, a nie innych warunkach drogowych. Często też mamy do czynienia ze zdarzeniami wynikającymi z tego, że rowerzyści nie ustępują sobie nawzajem pierwszeństwa, w sposób niewłaściwy się wymijają na drogach rowerowych. I tam mieliśmy kilka takich zdarzeń, do których doszło do czołowego zderzenia rowerzystów na ścieżce rowerowej.
No właśnie, to może troszkę usystematyzujmy droga publiczna i jakie obowiązki ma rowerzysta, który porusza się właśnie drogą publiczną.
Przede wszystkim, jeżeli nie ma drogi dla rowerów, po której jakby z definicji rowerzysta powinien się poruszać, to winien ten rowerzysta jechać poboczem, a jeżeli takiego pobocza nie ma albo nie da się z niego korzystać, wówczas może on poruszać się po jezdni, pamiętając o tym, żeby się poruszać jak najbardziej, jak najbliżej tej prawej krawędzi jezdni. Nie powinni rowerzyści na drogach o zwiększonym natężeniu ruchu podróżować jeden obok drugiego, nie powinni się też czepiać innych pojazdów.
Bo jeżeli chodzi o kolumny, czyli takie większe grupy rowerzystów, to maksymalnie w takiej grupie może poruszać się piętnastu rowerzystów, więc o tym powinni rowerzyści pamiętać.
No właśnie, często zdarza się, że jest droga publiczna, a obok biegnie droga rowerowa. Wówczas to, że rowerzysta wybiera właśnie drogę publiczną, a nie tą ścieżkę rowerową, to jest wykroczenie już?
To jest naruszenie przepisów, o których właśnie chwilkę temu powiedziałem. Rowerzyści mają obowiązek korzystać z drogi dla rowerów, jeżeli przy tej drodze, po której zamierzają jechać, taka droga jest.
A proszę powiedzieć, czy rowerzyści mogą się poruszać po chodnikach?
W wyjątkowych sytuacjach rowerzyści mogą korzystać z chodnika. Są to głównie sytuacje związane z, można powiedzieć, aurą, jaka panuje, jeżeli jest bardzo niekorzystna pogoda, czyli bardzo intensywne opady deszczu, śniegu, widoczność bardzo kiepska, wtedy rowerzysta może korzystać z chodnika. Może też korzystać rowerzysta z chodnika, jeżeli porusza się po drodze, na której ograniczenie prędkości jest powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i ten chodnik ma wówczas powyżej dwóch metrów szerokości. I może też rowerzysta korzystać z chodnika, jeżeli opiekuje się osobą w wieku do lat dziesięciu, która również porusza się na rowerze.
A o czym pamiętać właśnie jadąc chodnikiem?
Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że na chodniku pierwszeństwo ma pieszy. Chodnik to jest to miejsce, gdzie, gdzie pieszy powinien się czuć bezpieczny. To miejsce na drodze, które jest specjalnie dla pieszego, więc tam pieszy jest najważniejszy. Rowerzysta jest na tym chodniku gościnnie i tutaj powinien, powinien naprawdę dbać o to, żeby pieszy na tej części drogi, na tym chodniku czuł się komfortowo i bezpiecznie.
W jaki sposób poruszać się, przejeżdżać po przejściach dla pieszych, bo często zdarza się, że widzimy, że rowerzyści nie schodzą z tych rowerów, tylko jadą i wprost na, na przejście dla pieszych. Tak nie wolno.
Tak nie wolno, dokładnie tak nie wolno. Przez jezdnię można przejechać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy przejazd dla rowerzystów odpowiednio oznakowany znakami pionowymi, znakami poziomymi. Wtedy można przez tą jezdnię przejechać. Natomiast jeżeli jest przejście dla pieszych, wówczas należy siąść z rowera i zmienić swój status z kierującego rowerem na osobę pieszą, bo osoba piesza to też osoba, która prowadzi rower i wtedy można zgodnie z przepisami bezpiecznie przejść na drugą stronę drogi.
Często zdarza się, że widzimy rowerzystę, który jedzie, ale jednocześnie rozmawia przez telefon komórkowy.
Żaden kierujący nie powinien rozmawiać przez telefon, trzymając go w ręce w czasie prowadzenia pojazdu. To dotyczy się kierowców kierujących pojazdami samochodowymi, rowerami, motorowerami, motocyklami. W zasadzie każdy jeden pojazd. W momencie, kiedy go prowadzimy, nie powinniśmy rozmawiać przez telefon, trzymając słuchawkę w ręku.
Proszę powiedzieć, w co powinien być wyposażony nasz rower, aby był bezpieczny i aby, abyśmy się mogli nim poruszać właśnie po drodze publicznej?
Przede wszystkim rower powinien być wyposażony w światła z przodu barwy białej, z tyłu barwy czerwonej. Te światła mogą w przypadku roweru migać. Powinien mieć też światła odblaskowe, z przodu białe, z tyłu czerwone. Z tyłu to światełko odblaskowe nie powinno być w kształcie trójkąta. Powinien mieć przynajmniej jeden sprawny hamulec.
We wrześniu Rada Ministrów przyjęła projekt nowelizacji ustawy Prawo o ruchu drogowym. Wśród projektowanych zmian jest obowiązek używania kasków ochronnych przez osoby poniżej szesnastego roku życia. Jednak z myślą o własnym bezpieczeństwie każdy rowerzysta powinien używać kasku ochronnego.
Jest jak najbardziej zalecany. Każdy, kto dba o swoje bezpieczeństwo i chce być bezpieczny na drodze, powinien ten kask na głowę założyć, bo zdarzenia z udziałem rowerzystów bardzo często kończą się właśnie obrażeniami głowy.
Z roku na rok przybywa ścieżek rowerowych. To dobrze, bo jazda nimi jest bezpieczniejsza, ale i tu dochodzi do wypadków, dlatego zawsze należy stosować się do zasad.
Na drogach dla rowerów również obowiązują te same przepisy, które dotyczą poruszania się czy ruchu na, na jezdni, czyli poruszamy się prawą stroną, starajmy się jeździć jeden za drugim. Drogi dla rowerów nie są jakimiś szerokimi traktami, to są zazwyczaj stosunkowo wąskie jezdnie, więc tutaj, żeby nie dochodziło do zderzeń wynikających z tego, że w sposób niewłaściwy się wymijamy, nie zachowujemy, nie zachowujemy tego bezpiecznego odstępu od tej osoby, która jedzie z naprzeciwka.
A dzieci, które nie posiadają prawie nie posiadają karty rowerowej, absolutnie same nie mogą poruszać się rowerem po, po na przykład drodze.
Absolutnie nie. Same absolutnie nie. Jeżeli dzieci mają kartę rowerową, wtedy mogą się poruszać rowerem samodzielnie po drodze. Do dziesiątego roku życia dziecko może poruszać się na rowerze po drogach, ale tylko i wyłącznie pod opieką osoby dorosłej. Tutaj taka, taka rada, taka informacja, że po skończeniu dziesiątego roku życia dziecko, jeżeli chce poruszać się po drodze na rowerze, musi mieć kartę rowerową, więc dopóki nie zda egzaminu na kartę rowerową, to od tego dnia, kiedy skończy dziesięć lat, do dnia uzyskania tych pierwszych uprawnień, kategorycznie nawet pod opieką osoby dorosłej nie ma prawa poruszać się po drogach.
Czy policjanci także kontrolują osoby, które poruszają się rowerami? Czy po drogach, czy po ścieżkach rowerowych?
No jak każdą grupę uczestników ruchu drogowego, również rowerzystów policjanci kontrolują. Sprawdzamy przede wszystkim stan psychofizyczny rowerzystów. Mam tu na myśli, czy nie znajduje się rowerzysta pod wpływem alkoholu, czy posiadają stosowne rowerzyści uprawnienia do kierowania tymi pojazdami, czy ten stan techniczny rowerów odpowiada warunkom technicznym, jakie dla nich są przewidziane.
Jakie konsekwencje na przykład grożą rowerzyście, który porusza się rowerem właśnie pod wpływem?
Najłagodniejszy wymiar kary to jest mandat karny w wysokości do dwóch i pół tysiąca złotych. W przypadkach takich bardziej drastycznych kierujemy sprawy do sądu. Sąd tam może orzec zdecydowanie większą grzywnę, no i przy okazji może jeszcze orzec zakaz prowadzenia roweru w przyszłości.
No i oczywiście takich kontroli policyjnych także na ścieżkach rowerowych należy się spodziewać.
Należy się spodziewać takich kontroli, mało tego, funkcjonariusze prewencji Komendy Miejskiej Policji w Nowym Sączu dysponują również rowerami służbowymi i takie patrole są i kontrolują również ruch na ścieżkach rowerowych.
Jakie te najczęstsze wykroczenia właśnie popełniają rowerzyści, którzy są przez Was kontrolowani?
Przejeżdżają przez przejścia dla pieszych. To jest najczęstszy, najczęstszy błąd. Nie stosują się do sygnalizacji świetlnej, nie korzystają z drogi dla rowerów, z ścieżek rowerowych w momencie, kiedy poruszają się po jezdni. Przykład ulicy, nie wiem, Nawojowskiej w Nowym Sączu, gdzie ta droga dla rowerów jest, ale ulica dwudziestego dziewiątego listopada również. Tam też często zdarzają się przypadki, że właśnie rowerzyści nie korzystają z drogi dla rowerów, a jadą po jezdni albo po chodniku z drugiej strony e, drogi.
No i tak na zakończenie, jakbyśmy chcieli takich kilka rad dla rowerzystów. Co robić, w jaki sposób się poruszać, aby było bezpiecznie przede wszystkim, bo o to chodzi.
Przede wszystkim zawsze starajmy się poruszać przede wszystkim rozsądnie, dostosujmy prędkość do swoich umiejętności, do warunków ruchu drogowego, nie przeceniajmy swoich, swoich umiejętności, przestrzegajmy przepisów, szanujmy tych przepisów, szanujmy innych uczestników ruchu drogowego. Rowerzyści też powinni zwracać uwagę przy przejeżdżaniu przez jezdnię, po przejeździe dla rowerzystów, zwrócić na to uwagę, czy kierujący pojazdem, który się zbliża do tego przejazdu, czy ich po prostu dostrzega, bo w tym kontakcie kierujący samochodem czy samochód, a rowerzysta, no zawsze na tej takiej gorszej pozycji niestety jest rowerzysta, no bo e, tych uczestników nawet nazywamy niechronionymi uczestnikami ruchu drogowego, z uwagi na to, że w zasadzie nic ich nie chroni poza tym kaskiem, który, e, miejmy nadzieję, będzie miał na głowie i tym zdrowym rozsądkiem, który będzie mu towarzyszył w czasie podróży.